Szanowni Państwo, no przede wszystkim wypada mi podziękować Państwu za tak miłe powitanie. Nie wszędzie się to zdarza, także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Rzeczywiście, jak tutaj pani prezes mówiła, jesteśmy w pełnym toku kampanii wyborczej. Przed nami ten decydujący dzień, trzynastego października, decydujący dla przyszłości naszego kraju. Kiedy zbliżamy się do finału, finału czterech lat, finału kadencji, to zawsze musimy spojrzeć wstecz, zapytać, co się udało, czy dotrzymywaliśmy słowa, co zrobiliśmy dla naszej ojczyzny, dla naszego kraju. To jest takie pytanie, które powinno sobie zadawać każda partia, która rządziła lub rządzi, chociaż jeśli spojrzeć na ostatnie kadencje, nie tą jedną, tylko jeszcze i kilka poprzednich, to nie przypominam sobie, żeby takie pytanie było zadawane. No ale my chcemy być wobec wyborców uczciwi i wobec tego to pytanie zadajemy. I mogę powiedzieć tak, zrobiliśmy w tym czasie naprawdę bardzo wiele. Najbardziej eksponowane i najbardziej znane są nasze osiągnięcia w sferze społecznej. To znaczy ta, można powiedzieć, wielka polityka społeczna, wielka polityka przywracania w Polsce sprawiedliwości, a jednocześnie wspierania tego, co jest fundamentem wszystkiego, czyli polskich rodzin. pięćset plus jest tutaj symbolem, ale tych przedsięwzięć było więcej. Pamiętajcie Państwo, że myśmy kierowali naszą politykę społeczną zgodnie z rozwijającymi się możliwościami nie tylko w stronę polskich rodzin, ale także w stronę seniorów, w stronę niepełnosprawnych. No dość na przykład przypomnieć, że dla niepełnosprawnych wzrost wydatków państwa wyniósł sześćdziesiąt procent, czyli dużo, dużo więcej niż przez ten czas wzrost naszego P K B, czyli udział tych wydatków w P K B się bardzo istotnie zwiększył. Krótko mówiąc, nie zapominaliśmy o nikim spośród tych, którzy potrzebują wsparcia, potrzebują pomocy i myśleliśmy jednocześnie o przyszłości, bo rodziny, w szczególności te młodsze rodziny, te, w których przychodzą na świat dzieci, to jest kwestia właśnie naszej przyszłości. To jest inna kwestia, którą zawsze mieliśmy na uwadze, to znaczy kwestia demograficzna.
I to są te osiągnięcia, o których mówimy bardzo często i słusznie, bo trzeba je przypominać. To naprawdę jakościowa zmiana, to osiemdziesiąt kilka miliardów złotych rocznie wydatków, czyli poważny procent naszego P K B. To sytuacja, w której, jeżeli chodzi o politykę prorodzinną, wydajemy na tą politykę około czterech procent P K B rocznie, a to jest, szanowni państwo, już sytuacja, która nas sytuuje w czołówce państw europejskich, jeżeli chodzi o poziom wydatków w stosunku do rocznej, no, produkcji wszystkiego. Tak w wielkim uproszczeniu to można określić. Ale nie możemy zapominać także i o innych sukcesach, innych sprawach, które obiecywaliśmy podjąć i podjęliśmy. Podjęliśmy reformę państwa i reformę centrum, to znaczy rządu, tak żeby jego konstrukcja, żeby uprawnienia premiera, kancelarii premiera odpowiadały bardziej potrzebom, bo kraj musi być energicznie, sprawnie rządzony. Podjęliśmy reformę administracji skarbowej i bez tej reformy, proszę państwa, cała nasza polityka społeczna byłaby niemożliwa, bo ta reforma przyniosła nam ogromne zwiększenie dochodów. Polska była przez wiele, wiele lat, nawet nie tylko te osiem lat rządów P O P S L, ale także i przedtem, po prostu okradana, bezczelnie okradana. I myśmy to przynajmniej w wielkiej mierze ukrócili z ogromnym sukcesem właśnie w tej sferze, o której już mówiłem. Powtarzam, bez tego byłoby to niemożliwe. Ale zmiany objęły także i inne elementy. Przede wszystkim podjęliśmy niełatwą, jak państwo na pewno wiecie, próbę reformy polskich sądów. To stał się spór już nie tylko w naszym kraju, ale także spór w Europie. Ten spór, który jeszcze ciągle jakby nie jest zakończony, ale ja chcę państwu powiedzieć, to co czyniliśmy, czyniliśmy dobrze, w interesie społeczeństwa i sprawiedliwości. A ponieważ ta reforma nie jest jeszcze dokończona, to mogę powiedzieć i powinienem powiedzieć, że ona będzie kontynuowana. My się nie cofniemy. Polska musi być krajem dobrze funkcjonującym, państwem dobrze funkcjonującym, a do tego potrzebne są dobre, sprawne, ale przede wszystkim obiektywne i sprawiedliwe sądy. I my do tego doprowadzimy.
Ale były także spośród wielu, wielu innych, bo mógłbym tutaj mówić bardzo długo, choćby patrzę tutaj na pana ministra Ardanowskiego, struktura ministerstwa, instytucji, które obsługują rolnictwo, się zmieniła. Ale patrzę tutaj także na ministra Czabańskiego. Proszę państwa, myśmy przywrócili coś, co jest warunkiem demokracji. No, jako taki, jeszcze nie pełen, ale jednak jako taki pluralizm w mediach. Przecież myśmy dotąd, przedtem znaczy, czyli do roku dwa tysiące piętnastego w gruncie rzeczy pluralizmu w mediach nie mieli. Mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której w gruncie rzeczy można powiedzieć, że jeśli chodzi o te najsilniejsze media, to one wszystkie mówiły tym samym głosem. A to z demokracją nie ma po prostu nic wspólnego. Ogromna część społeczeństwa nie miała, można to tak określić, swojej reprezentacji medialnej. I to była sytuacja chora, głęboko chora. Naprawdę Bóg nam pomógł, że w tej sytuacji zdołaliśmy wygrać wybory i przejąć władzę. Ale chociaż dziś też nie jest tak, jak być powinno, to jednak jest nieporównanie lepiej. I też o tym trzeba pamiętać. To też ta istotna zmiana, którą żeśmy wprowadzili. No ale jeśli chcemy rozwijać polską demokrację, rozwijać polską gospodarkę i przede wszystkim, bo przecież to jest celem, podnosić poziom życia Polaków, umacniać bezpieczeństwo, komfort życia, możliwość poruszania się, służbę zdrowia, to musimy patrzeć dalej. Musimy patrzeć dalej i musimy już dzisiaj, to powtarzam, sądzę, że jesteśmy już na tym etapie, tą naszą przyszłość nazwać. Stąd to określenie polska wersja państwa dobrobytu. Tu cel jest prosty. My leżymy w określonym miejscu Europy. To miejsce, nasze państwo miało ciekawe, piękne, ale też i bardzo trudne i bardzo skomplikowane dzieje. I nigdy w historii Polski nie było tak, żeby to, co przypada na głowę jednego mieszkańca, jeżeli chodzi właśnie o wszelkiego rodzaju dobra, było równe z tym, co przypada mieszkańcom, którzy są, żyją na zachód od naszych granic. I na ten, jeżeli chodzi o ten bliższy zachód i ten dalszy zachód, gdzieś Francję, zawsze byliśmy biedniejsi. No może można znaleźć w historii taki moment, na przykład po wojnie trzydziestoletniej, która kompletnie zrujnowała Niemcy, że było to na równi, a może nawet z jakąś naszą przewagą. Ale to były incydenty związane z jakimiś wielkimi nieszczęściami. Ta różnica była wielka, na przykład w okresie międzywojennym ta relacja wynosiła no mniej więcej jeden do trzech, albo może nawet jeszcze gorzej na naszą niekorzyść. I my dzisiaj stoimy, stoimy przed takim wyzwaniem, które musimy podjąć. To nie może być jakąś abstrakcją, nie może być jakimś mitem, jakimś celem nieokreślonym, do którego dążymy. My po prostu chcemy tą różnicę zniwelować. My chcemy, żeby Polacy żyli tak jak na Zachodzie, pod każdym względem. Ale jednocześnie chcemy także, by konstrukcja naszego państwa, naszej polityki w różnej dziedzi-, w różnych dziedzinach, także polityki społecznej, była czymś, co opiera się na naszym polskim doświadczeniu, ale także na dobrych, ale i złych doświadczeniach tych, którzy mieli więcej historycznego szczęścia. Czyli krótko mówiąc, chcemy konstrukcji tego państwa dobrobytu takiej, która by odpowiadała tym wszystkim doświadczeniom, odrzucała to, co się nie udało, przyjmowała to, co się udało, doprowadzała też do tego wszystkiego nasze polskie pomysły, dołączała je i tworzyła taką naprawdę bardzo dobrą jakość naszego życia. Co jest potrzebne, żeby to osiągnąć? No, to nie jest tak, że jedynym warunkiem jest wyrównanie się P K B na głowę. My taki plan oczywiście mamy, to jest nasz cel, ale trzeba jednocześnie zrealizować wiele innych celów. Musiałbym tutaj mówić bardzo długo, gdybym chciał wymienić wszystkie spośród nich, ale na pewno warunkiem takiego rozwoju jest to, co też już uczyniliśmy, ale to był pierwszy krok. Krok, który przecież ma swój cel, nie był robiony od tak sobie, jako cel sam w sobie. To reforma naszej oświaty i naszego szkolnictwa wyższego. My musimy także dobrze kształcić nasze dzieci, naszą młodzież i to zarówno tą w wieku szkolnym, jak i tą dorosłą, ale jeszcze ciągle się uczącą, czyli tą w wieku studenckim. To jest nasza wielka potrzeba.
I powtarzam, tu też przeprowadziliśmy zmiany. Można powiedzieć, że podstawa, taki punkt odbicia został osiągnięty. Oczywiście będą jeszcze korekty. Różne rzeczy trzeba jeszcze poprawić. W niektórych miejscach być może popełniliśmy błędy. Nie jesteśmy przecież nikim innym niż ludźmi, a ludzie błędy popełniają. Ale podstawa jest. I teraz chodzi o ten marsz do przodu. Chodzi o to, żeby Polska się nie cofała, tylko szła do przodu, zarówno umacniając naszą demokrację, jak i podnosząc szybko poziom życia i robiąc to w sposób sprawiedliwy. Sprawiedliwy, szanowni państwo. Sprawiedliwy w dwóch zasadniczych wymiarach. Wymiar pierwszy dotyczy podziałów terytorialnych w państwie. One zawsze istnieją. Zawsze są różne regiony, w każdym, nawet mniejszym dużo niż Polska, państwie tego rodzaju podziały są. W Polsce te różnice są naprawdę ogromne. Między niektórymi polskimi województwami a Warszawą jest relacja jak jeden do trzech albo nawet więcej, jeden do trzech i pół. A jeśli by wziąć pod uwagę mniejsze okręgi, typu, typu na przykład powiat, to ta różnica w porównaniu do Warszawy, bo ona jest najbogatsza w Polsce, dochodzi do jeden do dziesięciu. Tak przepastne są to różnice. I trzeba je zmniejszać. Tego się nie da zrobić w krótkim czasie. Ale temu ma służyć polityka zrównoważonego rozwoju. To jest część naszej koncepcji. Ale są także, szanowni państwo, inne różnice. Te różnice, które dotyczą nie regionów, tylko podziałów społecznych. Podziałów społeczeństwa na różne grupy. Te różnice są oczywiście także wszędzie i do jakiegoś stopnia są naturalne, ale w Polsce osiągnęły swego czasu naprawdę zbyt daleko posunięte, mówię to w cudzysłowie, rozwój, bo to nie rozwój, to coś, co społeczeństwu szkodzi. My te różnice niwelujemy i mamy już w tej sprawie znaczne osiągnięcia, ale chcemy dalej iść tą drogą. To jest nam potrzebne. To jest potrzebne W imię spójności społeczeństwa, w imię sprawiedliwości. Ale to jest także, szanowni państwo, potrzebne dla realizacji tego celu, bez którego przeprowadzenia wszystko inne będzie tylko i wyłącznie czczą gadaniną i fikcją. To znaczy, to jest potrzebne dla polskiego rozwoju. Dzisiaj przedmiotem dyskusji, do takiej poważnej dyskusji w Polsce jest nasz plan podnoszenia pensji minimalnej. Te trzy tysiące od dwudziestego pierwszego roku, od pierwszego stycznia, cztery tysiące od pierwszego stycznia dwudziestego czwartego roku, ale pamiętajcie, że decyzja zapadnie jeszcze w tej kadencji, która zacznie się na jesieni. Niektórzy mówią, piszą, głoszą, że to jest jakieś uderzenie w polskich przedsiębiorców i jednocześnie, że to będzie nam źle służyło. Nie, szanowni państwo. Postęp gospodarczy, którego potrzebujemy, to jest przede wszystkim postęp, który musi opierać się na nowych technologiach i nowych metodach organizowania pracy. A kiedy wprowadzane są nowe technologie i kiedy organizuje się pracę lepiej niż dotychczas? Wtedy, kiedy to się opłaca. Kiedy to się opłaca? Kiedy cena pracy jest na przyzwoitym poziomie. Jeżeli jest tania, to, szanowni państwo, żyjemy po prostu w sferze takiej półkolonialnej. Polska, kraj taniej siły roboczej. To się musi skończyć. Nie będę tutaj oceniał, czy to kiedykolwiek było potrzebne w ciągu tych ostatnich trzydziestu lat, ale na pewno na obecnym poziomie rozwoju, kiedy mamy te siedemdziesiąt jeden procent przeciętnej Unii Europejskiej, to już jest niepotrzebne, to jest szkodliwe. Ci, którzy tego bronią, bronią partykularnych interesów i interesów obcych. My nie jesteśmy przeciwko przedsiębiorcom. Dokonaliśmy w trakcie tej kadencji bardzo wielu posunięć właśnie dla przedsiębiorców. Obniżyliśmy podatki, stworzyliśmy ten mały P I T, ZUS, mały ZUS dla małych przedsiębiorstw. Robimy wszystko, żeby rozwijać przedsiębiorstwa te szczególnie nowoczesne, innowacyjne, a także innowacyjne typy przemysłu i usług. Działamy w tym kierunku w sposób bardzo konsekwentny. W sobotę będzie konferencja właśnie na ten temat w Katowicach i na pewno państwo wielu rzeczy się dowiedziecie. Dowiecie. Ci, którzy są tym zainteresowani, będą mogli ją przecież obejrzeć. Ale to, że to czynimy, to nie oznacza, że mamy zamiar powiedzieć Rozwijajcie się dalej, bo ofiarujemy wam taniutkiego pracownika. Nie, proszę państwa, to byłoby całkowicie nieskuteczne, skrajnie niesprawiedliwe. To byłoby całkowicie przeciwko temu, co żeśmy zawsze głosili i co służy Polsce. Nasza koncepcja jest spójna. Jest dzisiaj atakowana także fake newsami, nieprawdą, mówieniem na przykład, że chcemy podwyższyć to, co chcemy obniżyć. My chcemy obniżyć ZUS dla małych przedsiębiorców, a głosi się, że chcemy podwyższyć. To jest kłamstwo, to jest zwykłe kłamstwo. I tych kłamstw pewnie będzie w kampanii jeszcze niemało, ale trzeba czynić wszystko, żeby polscy wyborcy, nasi rodacy wiedzieli, co jest kłamstwem, a co jest prawdą, żeby potrafili odróżnić prawdę od kłamstwa, bo to jest dla nas gwarancja zwycięstwa. Prawda jest po naszej stronie. Po stronie Prawa i Sprawiedliwości. Szliśmy z tą prawdą także i wtedy, kiedy nie była ona szerzej przyjmowana, kiedy byliśmy przedmiotem ciężkich ataków, chociaż nie rządziliśmy, byliśmy wtedy jeszcze partią niewielką, stosunkowo słabą. Ale właśnie głosiliśmy prawdę o naszej rzeczywistości, tak jak jeszcze w latach dziewięćdziesiątych czyniło to Porozumienie Centrum. Pewnie tu na sali są także członkowie tej partii. I będziemy tą drogą iść dalej. Będziemy umacniać to wszystko, co powoduje, że Polacy rozumieją, co się dzieje w ich kraju, rozumieją, gdzie leży prawda, a gdzie jest kłamstwo, wielka manipulacja, wielkie oszustwo. Będziemy czynili wszystko, by rozumieli, gdzie jest ich interes, a gdzie jest interes różnego rodzaju mniejszości albo czynników zewnętrznych. Bo oczywiście tego rodzaju interesy w Polsce też funkcjonują. I będą funkcjonowały, bo tak wygląda demokracja i współczesny świat. Ale to nie może decydować. Decydować musi większość, decydować musi interes Polaków i Polski.
I właśnie chodzi o to, by trzynastego października taka decyzja, która będzie leżała w interesie Polaków i Polski, została podjęta przez możliwie jak największą część naszych rodaków. Ale pamiętajcie Państwo, do wyborców, do obywateli trzeba przychodzić, przychodzić z prawdą, trzeba z nimi rozmawiać. Sondaże, choć korzystne, nie wygrywają wyborów. Wybory wygrywa się w stałym kontakcie z wyborcami, w ogromnym wysiłku i ten wysiłek musi trwać, trwać do ostatniej chwili, do północy jedenastego października, czyli do początku ciszy wyborczej. Musimy mówić o tych wszystkich sprawach, o których mówiłem, ale także i o tych, o których nie mówiłem, bo nie mogę w każdym przemówieniu powiedzieć wszystkiego. O naszej polityce rolnej mamy tutaj przed sobą pana ministra, który tak świetnie sobie w tej dziedzinie radzi. Musimy mówić o naszej polityce wobec służby zdrowia. Ja wiem, że tu jest jeszcze bardzo wiele do zrobienia i nie próbuję oszukiwać, że wszystko jest w porządku albo że został dokonany już jakiś przełom, ale pamiętajcie, my realizujemy, realizujemy plan, który doprowadzi do tego, że w stosunkowo niedługim czasie, w ciągu najbliższych kilku lat, na służbę zdrowia będziemy mogli wydać rocznie nieobecne troszkę ponad sto, tylko sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu miliardów złotych. I to już naprawdę wystarczy. Tylko żeby to było dobrze zorganizowane i żeby nie szło do prywatnych kieszeni, a po to, by Polacy byli dobrze leczeni. Jeśli potrafimy to uzyskać, jeżeli potrafimy odeprzeć te naciski, które na pewno będą występowały, bo tam, gdzie są wielkie pieniądze, tam są też i potężne lobby, które wyciągają swoje ręce po te pieniądze, to tak będzie. I idziemy w tym kierunku z całą determinacją. I dotyczy to bardzo wielu innych spraw. I będziemy także odzyskiwać to, co poprzez fatalną politykę, już nie chcę jej charakteryzować najgorszymi słowami, Tak zwanych elit często żeśmy w ciągu ostatnich dziesięcioleci, ale także jeszcze w okresie komunizmu utracili. To znaczy naszą narodową godność. Polska była przez dziesięciolecia przedmiotem nieustannego ataku, dyfamacji, czyli obrażania, oskarżania nas o zbrodnie, które popełnili Niemcy, a nie my. I dzisiaj i w tej dziedzinie odnosimy wielkie sukcesy. Można powiedzieć, że odwojowujemy to, co żeśmy przez wiele, wiele lat tracili. Bo jeszcze na początku lat sześćdziesiątych, ja jestem z tego pokolenia, które pamięta dobrze ten czas, jeszcze wtedy znane w Europie, w świecie filmy o Polsce mówiły tak, jak było w rzeczywistości, a później zaczęło się to zmieniać. Coraz bardziej zmieniać, w coraz gorszym kierunku. Dziś idziemy w kierunku przeciwnym. Pierwszy września był tego dobrym przykładem. Ale dlaczego? Bo polska elita, ta prawdziwa polska elita przestała się zgadzać na to obrażanie Polaków. Szanowni Państwo, jak już mówiłem, do północy jedenastego musimy z tymi prawdami, które tutaj były przeze mnie bardzo krótko omówione, docierać do wyborców, a wtedy przyjdzie to, na co wszyscy czekamy, ale co jeszcze wcale nie jest pewne. Choćby dzisiejsza Gazeta Wyborcza spekuluje, jakby to byśmy mogli nie wygrać. Otóż, mimo że ich sondaże pokazują, że wygrywamy, otóż trzeba te spekulacje raz na zawsze przeciąć. Musi przyjść zwycięstwo. I proszę Państwa, musi właśnie paść to słowo na koniec. Zwyciężymy.